Tutaj wymiana, wymiana czułości następuje na sali. Drodzy Państwo, socjolożka, kulturoznawczyni, pedagożka, nauczycielka edukacji przedszkolnej i wczesnoszkolnej, trenerka myślenia krytycznego i umiejętności społecznych. Prowadzi warsztaty rozwijające kompetencje komunikacyjne i kreatywność. Naukowczyni, mama, artystka, harcerka. Dobry duch polskiej edukacji. Teresa Ulanowska. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Takie przedstawienie zabrzmi bardzo nieśmiele, ale tak to jest prawda i zacznę moje wystąpienie właśnie od tego wątku biograficznego. Na początku, kiedy przyjechałam, miałyśmy chwilę, żeby z Kasią porozmawiać. Wspomniałam o takich swoich doświadczeniach. Faktycznie zdarzyło mi się wielokrotnie prowadzić warsztaty z komunikacji dla różnych środowisk nauczycielskich, dla biznesu, dla organizacji pozarządowych. I wracając w te same miejsca, w których już prowadziłam warsztaty, często spotykałam się z tymi samymi problemami, co na wejściu. To wywołało u mnie ogromną frustrację i takie poczucie, że moja praca jest nieskuteczna. Ale pewne doświadczenie moje życiowe pozwoliło mi spojrzeć na to z nieco innej perspektywy. Dzisiaj opowiem Państwu, w jaki sposób nasz życiowy bagaż wpływa na proces komunikacji, co pozwala nam troszeczkę spojrzeć z taką większą czułością i z takim większym, z, z taką większą akceptacją na to, w jaki sposób się komunikujemy, w jaki sposób wchodzimy w relacje z drugim człowiekiem. A zacznę swoją historię od tego wątku harcerskiego. Zajęłam się wychowaniem młodych ludzi na długo jeszcze zanim ukończyłam studia pedagogiczne. Jako kilkunastoletnia dziewczyna, bo w taki sposób to w harcerstwie wygląda, przejęłam odpowiedzialność za wychowanie młodego człowieka. I wtedy wydawało mi się, że, że te jego kompetencje można kształtować na podstawie jakichś warsztatów, które odbyłam, na podstawie jakichś umiejętności, których nabyłam. Dzisiaj się uśmiecham, bo to wymagało ode mnie ogromnej pracy nad sobą. Ale w związku z harcerstwem przeszłam w swoim życiu wiele kilometrów pieszo, po górach, po lasach i za każdym razem, kiedy pakowałam się na obóz, robiłam sobie listę, co mi będzie potrzebne w drodze. Takie buty, takie ciuchy, taki sprzęt, taka menażka, taki niezbędnik. Bardzo często okazywało się, że oczywiście wszystkie te rzeczy były potrzebne, ale w drodze wiele z nich stanowiło zbędny balast i obciążenie.
I dzisiaj naszemu spotkaniu tutaj będzie towarzyszyła metafora plecaka właśnie. Bo z komunikacją, szanowni państwo, jest jak z tym wyjściem w góry, jak z tą podróżą. Nam się wydaje, że wiele rzeczy, które mamy, w które wyposażamy też nasze dzieci i naszych uczniów, to są rzeczy niezbędne i potrzebne, a one w perspektywie czasowej mogą stanowić zbędny balast i przeszkodę w komunikowaniu się w sposób otwarty, empatyczny. Dlatego też plecak. Co macie Państwo w swoim plecaku, co mają wasi uczniowie? To wszystko decyduje o tym, w jaki sposób rozmawiamy, w jaki sposób dyskutujemy i w jaki, na co zwracamy też uwagę w naszych relacjach. Zacznę od takiego cytatu. Jest to cytat z książki Sztuka skutecznego porozumiewania się. Umiejętność skutecznego porozumiewania się z innymi sprawia, że życie nam się układa. Kiwnijcie Państwo głową, jeżeli się zgadzacie. Gdzie możemy się w takim razie nauczyć komunikacji? Bardzo często jest tak, że nasi rodzice to kiepskie wzory. Z całym szacunkiem dla moich rodziców, bardzo ich kocham, są ludźmi wykształconymi, ale uważam, że pewne kamienie do mojego plecaka wrzucili. Zdarza się też bardzo często, że szkoła jest zajęta nauczaniem przedmiotów. Tutaj mamy francuski, trygonometrię, ale moglibyśmy tak wymieniać wszystkich. Niejednokrotnie nie ma też w pobliżu nikogo, kto mógłby nauczyć nas, jak wyrażać swoje potrzeby, jak wyrażać złość, lęki, czyli nasze emocje. Nie ma nikogo, kto pokazałby, jak grać fair, zamiast obwiniać. Nie ma nikogo, kto pokazałby, jak aktywnie słuchać, upewnić się, co druga osoba miała na myśli, zamiast robić coś, co wiele z nas robi, czyli domyślać się znaczenia. I ten cytat stanowi punkt wyjścia. Ja nie bez powodu podkreśliłam te, te wszystkie wyrazy, które ma, macie Państwo okazję um, tutaj zauważyć, czyli wzory, czyli potrzeby, czyli emocje, złość, lęk, e, jak grać fair, czyli zasady, reguły życia społecznego, e, jak nie obwiniać, tak, czyli oceny, osądy, no i znaczenia, język, bardzo istotny w procesie komunikacji. Dzisiaj zapraszam Państwa w podróż, w której zmierzycie się z ciężarem swoich plecaków, uświadomicie sobie ciężar plecaków Waszych uczniów, ale też Waszych partnerów, Waszych przyjaciół, bo wszystko to ma ogromne, ogromne znaczenie. Jeżeli chcemy coś zmienić, jeżeli chcemy dokonać zmiany w naszych relacjach, to musimy zmienić naszą komunikację, a nie zrobimy tego. I tutaj właśnie spoglądam z złością na wszystkich moich kursantów, którzy popełniali te same błędy, bo nie zmienimy naszej komunikacji, jeżeli nie zrewidujemy tego naszego bagażu, co nam ciąży, co nam pomaga, co nas wspiera.
W kolejnym cytacie rysuje nam się podstawowy problem, ponieważ kiedy chcemy zmienić sposób komunikowania się, kiedy chcemy zmienić nasze relacje, to musimy nauczyć się otwartości. I to jest dla naszej kultury, dla, dla naszego społeczeństwa to jest ogromne wyzwanie. My jesteśmy społeczeństwem z natury jednak zamkniętym. E, musimy nauczyć się gotowości do zmian. To jest kolejna, kolejna nasza, nasza taka bolączka narodowa. I musimy nauczyć się dostosowywać w procesie komunikacji do ludzi, którzy się od nas różnią. Do tych małych i do tych dużych, do tych, którzy niekoniecznie odbyli takie samo wychowanie jak my. I niezależnie od tego, którą metodą Państwo się posłużycie, bo z pewnością nie mówię do grona osób, które po raz pierwszy usłyszały słowo komunikacja. Słyszeliście Państwo o komunikacji bez przemocy, o języku serca, czy o innych metodach skutecznego porozumiewania się, ale niezależnie, którą z metod wybierzemy, to musimy pamiętać, że my jesteśmy zawsze w mniejszości, bo ja jestem zawsze sam. A po drugiej stronie znajduje się człowiek, który ma cały bagaż przekonań na temat tego, jak funkcjonują inni ludzie, co o nim myślą. To jest osoba, która przewiduje, patrząc na mnie, jak jestem ubrana, gdybym przyszła do Państwa w garsonce, pewnie byście inaczej mnie ocenili, przyszłam w dżinsach, pewnie też inne przymioty gdzieś tam z tyłu głowy siłą rzeczy Państwo przypisujecie. Więc jesteśmy w mniejszości, ale nie możemy skupiać się na sobie. Nasza otwartość na zmiany to jest podstawowa cecha skutecznej komunikacji, a zrobimy to dopiero wtedy, kiedy przyjrzymy się temu bagażowi. Cytat pochodzi z książki Otoczeni przez idiotów Thomasa Eriksona. I rozwiązanie. Byśmy zrozumieli sposób zachowania tej drugiej osoby, to musimy przewidzieć, jak ona postąpi. Zatem zapraszam Państwa do przejrzenia naszego plecaka. Jak myślicie Państwo, co tutaj się znajdzie? Nie, nie ma tu kosmetyczki, nie ma tu menażki, są metafory. Metafory albo, albo słowa klucze. Pierwszą rzeczą, o której chciałabym Państwu powiedzieć, pierwszym, pierwszym takim punktem, na którym chciałabym się skupić, to zaczerpnięta z Marshalla Rosenberga koncepcja potrzeb. W naszym plecaku przede wszystkim są nasze potrzeby. Potrzeby te z dzieciństwa, te z tu i teraz, te potrzeby, które, których jeszcze sobie nie uświadomiliśmy, ale one już się zaczynają klarować. I te potrzeby, zaspokojone lub nie, będą wywoływały w nas określone, określone emocje. Kiedy potrzeba jest zaspokojona, to mówimy o, o takich emocjach, które nazywamy pozytywnymi, czyli takie, do, do których przeżywania dążymy.
Zobaczcie Państwo cytat z fantastycznej książki Mosty zamiast murów Johna Stewarta. On mówi tak: im dłużej badam komunikację interpersonalną, a temu poświęcił całe swoje życie i nauczam zasad tej komunikacji, tym bardziej zadziwia mnie to, jak bardzo to, jaki jestem tu i teraz, obecnie, jest funkcją związków z ludźmi, których doświadczyłem w całym swoim życiu. Czyli, zobaczcie Państwo, jeżeli spotykałam w swoim życiu ludzi, którzy pomagali zaspokajać moje potrzeby, jeżeli czuję pełnię, jeżeli jestem zaspokojona, to mój bagaż będzie lżejszy, tak? Moje doświadczenia będą pozytywnie kształtowały mnie w kontakcie z drugim człowiekiem, tak? Bo ja czuję pełnię, czuję zaspokojenie. Jeżeli natomiast przez całe swoje życie te potrzeby gdzieś spychałam na dalszy plan, one były niezaspokojone, nie spotkałam ludzi, którzy pomogli mi je zaspokoić, no to wkładam sobie kamyczek do plecaka. Jeden, drugi, piąty, dziesiąty. I analogicznie mój uczeń, z którym wchodzę w kontakt, mój partner, moje dziecko, ono też ma w tym plecaku takie kamyczki. Jako osoba dorosła ponoszę odpowiedzialność za swoje kamyczki i za zidentyfikowanie tych kamyczków, tych, tych ciężarów, które dźwiga dziecko. Zatem kolejna rzecz, na której się tutaj moglibyśmy skupić, to są nasze emocje wynikające z niezaspokojenia tej potrzeby. Emocje, szanowni państwo, stanowią takie drogowskazy. One mówią nam o tym, co takiego się dzieje w naszym życiu, czy te nasze potrzeby faktycznie zostały zaspokojone. I teraz tak, jeżeli odczuwam złość, o czym ona mnie informuje? Ja często, kiedy, kiedy prowadzę spotkania z rozwoju kompetencji społecznej, społecznych i emocjonalnych, pytam, gdzie jest twoja złość? Co ona mówi? O czym ona cię informuje? Złość informuje nas o tym, że na czymś nam bardzo zależało, do czegoś bardzo dążyliśmy, włożyliśmy mnóstwo energii i wysiłku i to się nie udało. Złością możemy się zaopiekować, ale możemy ją zignorować i teraz zignorowane emocje, niezaopiekowane emocje to są kolejne kamienie w naszym bagażu, które, zobaczcie Państwo, w tej drodze przez góry, przez las, w tej naszej wędrówce przez życie dodatkowo nas obciążają. Kolejny krok, który Państwo już widzicie na slajdzie, to jest efekt niezaspokojonych czy zaspokojonych potrzeb i wynikających z nich emocji. To są nasze przekonania. One rzutują na schematy poznawcze, które porządkują naszą wiedzę o świecie, wiedzę o nas samych, o ludziach, o tym, jacy oni są, co mogą nam zaoferować, czego możemy się po nich spodziewać. I zobaczcie Państwo, jest to trzeci już krok do tego, żeby przyjrzeć się, co ja mam, Jak wyglądają moje potrzeby, emocje, przekonania, jak wyglądają emocje, potrzeby i przekonania osoby, z którą wchodzę w kontakt. Gdybyśmy mieli się zatrzymać już na samym tym poziomie, to zobaczcie Państwo, że to jest ogrom pracy do wykonania, a będzie go jeszcze więcej, bo jesteśmy dopiero na pierwszym, najbardziej pierwotnym poziomie, tak? Zaspokojenia tego, co najbardziej fundamentalne dla nas samych. Było w internecie kiedyś głośno, mówię w cudzysłowie, bardzo taki popularny mem, obrazek, na pewno Państwo go kojarzycie, że uczeń przychodzi do szkoły z dwoma plecakami. Kojarzycie Państwo na pewno. W jednym plecaku ma książki, przybory szkolne, w drugim plecaku ma cały bagaż właśnie tego, o czym mówię w tym momencie, tak? Czyli potrzeb, na których mu zależy, na zaspokojeniu których mu zależy, potrzeb niezaspokojonych, emocji i przekonań. Ale szanowni Państwo, na samym wstępie usłyszeliśmy, że zmiana zaczyna się od nauczyciela. My również mamy takie plecaki. My również mamy swoje potrzeby, emocje, swoje przekonania, które wnosimy w relacje z drugim człowiekiem, z tym małym i z tym dużym, z dzieckiem, z rodzicem, z koleżanką, z kolegą, z dyrektorem. Więc pamiętajmy, na tym poziomie, nawet gdybyśmy się zatrzymali, to już jest ogromna praca do wykonania. I mogłabym Państwu sprzedać pięć sposobów na nawiązanie skutecznej relacji z dzieckiem, pięć sposobów na porozumienie, ale to nie będzie przynosiło efektu, jeżeli nie zajrzymy do naszych plecaków. Idźmy więc dalej. No, skoro mieliśmy przekonania, czyli takie schematy poznawcze, takie sądy, które porządkują nam wiedzę o świecie i o nas samych, to w naszym plecaku znajdują się również etykiety. Etykiety są wynikiem właśnie takich ocen drugiego człowieka, naszego partnera w relacji, partnera w dyskusji i możemy je ująć jako stereotypy na temat osób i grup społecznych. One bardzo mocno nam prze-, przeszkadzają w nawiązaniu takiej efektywnej komunikacji, bardzo mocno gdzieś tam nas obciążają w tej naszej drodze. Kolejną taką, kolejnym takim elementem są nasze cele, indywidualnie określone, oczekiwane rezultaty. One są wynikiem, szanowni Państwo, przekonań. Bardzo mocno są skorelowane z naszymi przekonaniami, ponieważ jeżeli doświadczyłam w swoim życiu sytuacji, w których zostałam doceniona, w których zostałam zaakceptowana, w których uznano mój wkład i moją pracę, to inne będę stawiała sobie cele, bo inne będzie przekonanie o mojej wartości, przekonanie o mojej skuteczności, inny będzie poziom akceptacji. Natomiast jeżeli doświadczyłam czegoś zupełnie odwrotnego, braku docenienia, braku akceptacji, braku poczucia własnej wartości, to inne też będą moje cele. I te cele życiowe, i te cele wynikające z kontaktu z drugim człowiekiem. Bardzo silnie powiązanym z celami jest ostatni element, w tej części, to są nasze intencje. I intencja to jest bardzo, bardzo ważny element i tutaj chciałabym się chwileczkę dłużej nad nią pochylić. Jesteśmy w stanie wyczuć intencje naszego rozmówcy, naszego partnera w kontakcie po kodzie niewerbalnym, po mowie jego ciała, po jego mimice, po tonie jego głosu, pomimo że warstwa ta werbalna jest, jest neutralna, tak? Czy jest wręcz nam przyjazna. Po tych kodach niewerbalnych, po kodzie naszego ciała, po kodzie naszej mimiki jesteśmy w stanie tę intencję odczytać. Ale bardzo często do odczytania intencji posługujemy się etykietami, przekonaniami, schematami poznawczymi, tak? To jest brak, o którym była mowa w pierwszym cytacie, który Państwu przytoczyłam. Nie nauczono nas umiejętności dopytywania, co masz na myśli, tak? Czy ja dobrze interpretuję twoją intencję? Tylko od razu sięgamy po to, co mamy gdzieś głęboko zakorzenione, co zostało zbudowane najczęściej w naszym dzieciństwie. I szanowni Państwo, w książce Mury zamiast mostów mamy cztery, cztery takie cele wskazane w obszarze intencji. Zobaczcie Państwo, w kontakt wchodzimy po co? Po to, żeby kogoś zrozumieć albo żeby mieć przyjemność z tego kontaktu. To jest taka wartość autoteliczna, tak? Chcę być z Tobą w kontakcie, chcę się z Tobą komunikować, chcę, żeby nam było dobrze, bo to zmienia coś w moim życiu. Po drugie, jestem zainteresowany. Jestem autentycznie zainteresowany Twoją wypowiedzią, jestem zainteresowany Twoją osobą, chcę się czegoś nauczyć albo chcę zmienić coś w swoim życiu, chcę Ci pomóc. I zakładanie złych intencji możemy również wiązać z polską normą negatywności, o której profesor Wojciszke bardzo dużo mówi, tak? Z taką typową dla naszej kultury, dla naszego narodu, takim przekonaniem głęboko zakorzenionym, że każdy człowiek chce za nas źle, że co by się nie wydarzyło, to i tak mogłoby być lepiej. Ale tutaj jest obszar do pracy nad sobą. I nie chcę wchodzić w pole Marty, bo pewnie Marta, ty będziesz mówiła o relacji z samym sobą i o kontakcie z samym sobą. Tutaj jest obszar naprawdę bardzo, bardzo ciekawy do zagospodarowania w pracy z samym sobą. Ale uczulam Państwa, jak będziecie w relacji ze swoimi uczniami, ze swoimi partnerami czy ze swoimi dziećmi, pamiętajcie, że bardzo często my na te kody niewerbalne reagujemy automatycznie, tak? Od razu uruchamia nam się stereotyp. Ktoś na nas krzywo spojrzy, myślimy sobie wredna baba. Albo e, dziecko wytknie nam język, to sobie pomyślimy niewychowany gówniarz, tak? Czyli uruchamiają się stereotypy, uruchamiają się etykiety, a warto zawsze sięgnąć nieco głębiej, tak? Co tam się po drugiej stronie dzieje. Ta druga osoba też ma ten swój plecak.
I dwie ostatnie rzeczy, dwa ostatnie elementy, one są już z poziomu takiego bardziej komunikacji językowej, mianowicie pamiętajmy, że w naszych plecakach jest również konwencja i język, jakim posługujemy się na co dzień. Konwencja określa nam reguły, zasady i gry językowe. Różnimy się między sobą. To, kim jesteśmy, jest uwarunkowane doświadczeniami, jakie w naszym życiu miały miejsce. I teraz zobaczcie Państwo, odbierając takie wychowanie od moich rodziców, e, uczę się takich, a nie innych reguł komunikacji, zasad, konwencji i gier językowych. Nie wiem, jakie, jakie reguły, gry językowe, jakie zasady komunikacji Państwo odebraliście od swoich rodziców. One w pewnym momencie będą miały punkty styczne, tak? Bo pochodzimy z jednego kraju. Tutaj różnice byłyby większe, gdybyśmy byli z różnych kręgów kulturowych. Natomiast te różnice, one będą i będą widoczne. I to są też różnice międzypokoleniowe. Inaczej komunikujemy się z takimi maluszkami, które są wychowane na smartfonach, bo powiedzmy sobie szczerze, że tak faktycznie jest. Inaczej komunikujemy się z naszymi rówieśnikami, inaczej komunikujemy się z seniorami, prawda? Oni mają gdzieś zakorzenione inne reguły, zasady gry językowe. No i ostatnia rzecz, szanowni Państwo, i tutaj też pewnie otworzę taki obszar dyskusji nad tym, o czym będzie mówiła Marta. Język, język, który stwarza rzeczywistość, jak to zewnętrznie, tak? To, w jaki sposób mówimy, to jakich słów używamy, to w jaki sposób myślimy o sobie i o drugim człowieku, stwarza rzeczywistość komunikacyjną. Jeszcze zanim dojdzie do spotkania, jeszcze zanim dojdzie do dyskusji, to my już mamy jakąś bazę pojęć, których będziemy w tym kontakcie używali. Zastanówmy się, jakie słowa dominują w naszym słowniku, jakich określeń używamy, będąc w relacji z drugim człowiekiem, i zachęcam Państwa do tego, żeby dokonać czegoś takiego, co w terapii nazywane jest reframingiem, czyli przeformułowaniem. Tego bardzo dużo używa się w, chociażby w terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach, tak? Kiedy klient nam mówi, um, czego nie chce, to my odwracamy i mówimy, a czego chcesz, a jak ma być? Kiedy klient mówi w, w terapii na przykład, jak jest źle, to odwracamy kota ogonem i mówimy, to powiedz wszystko to, co było dobrze. Albo przynajmniej powiedz, jak udało ci się przetrwać to, że jest tak źle. I zobaczcie Państwo, to nie są takie psychologiczne banialuki, bo badania, badania są bezwzględne. One pokazują nam już począwszy od lat osiemdziesiątych, kiedy James Lynch badał proces komunikacji na nasze stany fizjologiczne, to zauważył pewną rzecz. Kiedy osoba mówi i chce koniecznie przekazać to, co wie, jej ciśnienie krwi wzrasta, tak? Czyli poziom pobudzenia się podnosi. Jeżeli aktywnie słuchamy z nastawieniem na odbiór, na intencję, nasze ciśnienie spada, czyli w naszym ciele dokonuje się zmiana, tak? Zmiana biochemiczna, którą dzisiaj już możemy zbadać i znajduje to potwierdzenie w obrazowaniu mózgu, tak? W badaniach z dziedziny neuronauki. Komunikacja naprawdę podnosi jakość naszego życia. Tylko to jest ogrom pracy, który my musimy wykonać, to jest rewizja, której musimy dokonać właśnie w tych naszych plecakach, zaczynając od siebie, a potem z takim przekonaniem, że wiem już, co mnie obciąża, wiem, co mnie ukształtowało, wiem, jakie doświadczenia na mnie wpłynęły, wyjść do relacji z drugą osobą i pamiętać, że ona również ma swój plecak, że ona też coś wypakowała w swoją długą drogę. Dialog ma ogromną moc, szanowni państwo, bo z jednej strony, jeżeli jest odpowiednio poprowadzony, to pozwala nam wzrastać, pozwala rozwijać osobowość. Podstawowe teorie osobowości mówią, że my mamy jakiś taki pakiet biologiczny, w który wyposażyła nas natura, chociażby teoria Wielkiej Piątki, tak? Dziedziczymy pewne cechy po naszych rodzicach, poziom sumienności, poziom neurotyczności, poziom otwartości na doświadczenia i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest tylko baza. To, na jaki grunt padnie to ziarno, to jakim, jakim rodzajem nawozu zostanie podlane, będzie decydowało o tym, o jakiej osobowości będziemy mówili. Dialog ma moc wydobywania potencjału z drugiego człowieka, bo jeżeli aktywnie słucham, jeżeli dostrzegam te potrzeby i te emocje, jeżeli widzę te wszystkie elementy w plecaku, być może nie umiem się nimi tu i teraz zaopiekować, ale widzę je i dostrzegam, to zwiększa mi to szansę na wydobycie potencjału drugiego człowieka. No i te zmiany fizjologiczne, o których wspominałam wcześniej. W drugą stronę dialog ten może spowodować zablokowanie rozwoju zdrowego przekonania o własnej wartości. Może zablokować przekonanie o sprawstwie. Dziecko niewysłuchane rezygnuje, poddaje się, mówi, nie jestem ważny, nie jestem znaczący, tak? Zaczyna często zachowywać się w sposób nieakceptowalny społecznie, ale dotyczy to również nas dorosłych, tak? Jeżeli nie jesteśmy wysłuchani, mamy poczucie, że nie jesteśmy sprawczy. I znajduje to odzwierciedlenie również w sytuacji politycznej, prawda?
I ostatnia rzecz, rozwój społeczno-emocjonalny, na który ja patrzę, szanowni państwo, w perspektywie ustawicznej, bo w psychologii przyjęło się, że rozwój społeczno-emocjonalny jest związany z, z rozwojem stadialnym, że dziecko w pewnym momencie osiąga dojrzałość społeczno-emocjonalną. Nie. To, że tutaj jesteście, to, że Państwo tutaj jesteście, to oczywiście zasługuje na ogromne docenienie i chciałam powiedzieć Państwu, przyszliście tutaj między innymi po to, żeby zadbać o swój rozwój społeczno-emocjonalny, żeby Wasze relacje były jakościowo lepsze. Bo tak jak powiedział profesor Pyżalski, jeżeli przyjmiemy, że edukacja to relacja, to pamiętajmy, że relacja to komunikacja. Bez efektywnej i dobrej komunikacji nie będziemy mieli e, dobrych jakościowo relacji. I na zakończenie, szanowni Państwo, bo ja mogła gadać i gadać. Istota ludzka rodzi się w kontaktach międzyludzkich. Pamiętajmy o tym. Istota ludzka rodzi się w sensie biologicznym oczywiście na sali porodowej w szpitalu czy, czy w jakichś innych okolicznościach, ale staje się, osiąga człowieczeństwo dopiero w kontakcie międzyludzkim. I nasze geny zapewniają nam pewien potencjał, ale bez tego efektywnego, dobrego kontaktu z drugim człowiekiem nie zostanie uaktywniony. Dowodzą tego dzikie dzieci, tak, które biologicznie można uznać za człowieka, ale ta istota człowieczeństwa, ta samoświadomość, ta zdolność wchodzenia w relację z drugim człowiekiem wymagają kontaktu. I to, co wnosimy do relacji, kształtuje zarówno nas, jak i drugą stronę, tą osobę, z którą wchodzimy w kontakt. Mówimy o komunikacji, ale chciałabym, żebyście Państwo mieli świadomość, że to nasze spotkanie moje z Państwem z komunikacją miało niewiele wspólnego. Dlatego, że kiedy ja mówię, a Państwo słuchacie, to jest to komunikacja akcja, a zależałoby nam na komunikacji interakcji. Dlatego jeżeli będziecie Państwo mieli ochotę udzielić mi informacji zwrotnej, porozmawiać ze mną, wymienić się spostrzeżeniami, to myślę, że w kuluarach gdzieś w przerwie na pewno będzie, będzie taka okazja. Państwa zachęcam, bo to jest dla mnie ogromnie ważne i ogromnie wartościowe. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję uwagę, za uwagę i myślę, że oddam głos Marcie Młyńskiej teraz.